Witaj, ukochana duszo. Czy znasz to uczucie? Głęboko w kościach. To niewytłumaczalne przeczucie, że coś jest bardzo, bardzo nie tak. Szepcząca dusza, ciche ostrzeżenie, którego twój rozum nie mógł pojąć. A serce, serce nie chciało zaakceptować. To był znak. Znak tak jasny jak słońce w bezchmurny dzień. A jednak zamknąłeś na niego oczy. Powiedziałeś sobie, że to tylko wyobraźnia, że przesadzasz, że to nic nie znaczy. Po prostu go zignorowałeś. A potem pewnego dnia obudziłeś się w ruinach życia, którego można było uniknąć. I zadałeś sobie to jedno, rozdzierające serce pytanie: dlaczego nie posłuchałem? Znak rzadko przychodzi z hukiem i fanfarami. To nie zawsze płonący krzew czy głos z nieba. Najczęściej jest o wiele subtelniejszy, niemal intymny, idealnie dopasowany do twojej duszy. Pamiętasz tę piosenkę? Tę samą, która jakimś cudem włączała się w radiu za każdym razem, gdy płakałeś w samochodzie po kolejnej kłótni, a jej tekst trafiał w samo sedno twojego bólu. A może to była ta rozmowa, przypadkowo podsłuchana w kawiarni. Obcy ludzie opisywali związek, który był niemal lustrzanym odbiciem twojego, nazywając go wprost toksycznym. Albo ten sen, który wracał i wracał, tak żywy, że budziłeś się zlany potem, czując, że twoja podświadomość krzyczy, próbuje ci coś powiedzieć. Coś, czego na jawie za nic w świecie nie chciałeś usłyszeć. To mogło być też coś prostszego. Troskliwe spojrzenie przyjaciela, którego nie umiałeś odwzajemnić. Nagły, fizyczny ciężar w klatce piersiowej na samą myśl o powrocie do domu. Albo ta chwila, gdy spojrzałeś w lustro i nie poznałeś osoby w odbiciu, tych smutnych oczu, tego wymuszonego uśmiechu, tego braku iskry, która przecież kiedyś tam była. Duchowość nazywa to boską interwencją, zaproszeniem do refleksji, wezwaniem do zmiany. To ta nadprzyrodzona intuicja, która mówi ci, że zbaczasz z drogi. I w tamtym momencie czułeś to z absolutną pewnością. To nie był przypadek, to była wiadomość. Przez ułamek sekundy wszystko stało się krystalicznie jasne.
Ten związek, ta osoba, to życie, to wszystko cię niszczy. Odejście było jedynym ratunkiem. Znak był twoją mapą i kompasem, które wskazywały drogę ucieczki z płonącego domu. A jednak stałeś w miejscu, sparaliżowany, i patrzyłeś, jak ogień pełznie coraz bliżej. Ta chwila jasności nie trwała długo, bo zaraz po niej pojawił się on, potężny, ogłuszający głos strachu i zaczął szeptać swoje własne, zatrute prawdy. A co, jeśli przesadzasz? Mówił, każdy związek ma problemy. Ideały nie istnieją. I zaczynałeś racjonalizować. Wspominałeś te dobre chwile, te nieliczne perły w morzu bólu i kurczowo się ich trzymałeś. Budowałeś z nich fałszywy ołtarz normalności. A co, jeśli nikogo już nie znajdę? To był jego koronny argument. Strach przed samotnością tak pierwotny i tak potężny, że potrafi nas zmusić, byśmy tkwili w sytuacjach, które nas powoli zabijają. Wizja pustego mieszkania i samotnych wieczorów była tak przerażająca, że codzienna dawka upokorzeń wydawała się ceną, którą warto zapłacić. Lepiej nieszczęśliwym z kimś niż po prostu samemu. Prawda? Co powiedzą ludzie? Rodzina, znajomi, strach przed oceną, przed wstydem, przed tymi wszystkimi pytaniami i tłumaczeniem się z porażki. O wiele łatwiej było udawać, zakładać maskę na spotkaniach, grać w przedstawieniu pod tytułem Wszystko gra, niż zmierzyć się z prawdą. I tak dzień po dniu ignorowałeś kolejne znaki. Czerwone flagi, które kiedyś wyły alarm, stały się po prostu tłem. Ciągła krytyka, manipulacja, brak wsparcia. Wszystko to stało się normą, twoją nową, straszną normalnością. Zacząłeś naginać własne wartości, tracić szacunek do siebie. Znasz to z Wesela Wyspiańskiego. Ten chocholi taniec. Bohaterowie dramatu dostają znaki. Widzą zjawy, które są głosem ich sumienia, wezwaniem do walki. Ale zamiast chwycić za broń, wpadają w trans, w bezwolny, hipnotyczny taniec. Ty też wszedłeś w taki taniec. Zamiast działać, kręciłeś się w kółko w rytm muzyki strachu i zaprzeczenia, powtarzając te same, destrukcyjne kroki. Każdego dnia wybierałeś iluzję bezpieczeństwa zamiast niewygodnej prawdy. Konsekwencje nigdy nie są natychmiastowe.
To powolny, podstępny proces, jak rdza, która po cichu zżera metal od środka. Aż pewnego dnia wszystko się po prostu rozpada. Twoje poczucie własnej wartości, na początku tylko lekko nadszarpnięte, teraz leżało w gruzach. Zacząłeś wierzyć w tę całą krytykę, w to, że nie zasługujesz na nic lepszego, że to z tobą jest coś nie tak. Patrząc w lustro, nie widziałeś już siebie, ale jakąś bladą, zmęczoną i przestraszoną wersję osoby, którą kiedyś byłeś. Twoje pasje zniknęły. Przyjaciele powoli się odsunęli, zmęczeni twoją nieobecnością i wiecznym smutkiem. Świat stracił kolory. Ironia losu polega na tym, że to, co miało cię chronić przed samotnością, tkwienie w tym związku, stało się jej największym źródłem. Nigdy nie czułeś się bardziej samotny niż wtedy, gdy leżałeś obok osoby, która powinna być ci najbliższa. A między wami czułeś tylko lodowatą przepaść. A potem przyszedł kryzys duchowy, najgłębszy i najciemniejszy etap. Poczułeś się opuszczony. Przecież Bóg, aniołowie, twoja intuicja, cokolwiek to było, wysłało ci znak, dało szansę, a ty ją zignorowałeś. W głowie pojawiła się straszna myśl. Może na to zasłużyłem. Może to kara za moje tchórzostwo. Za to, że nie posłuchałem. To poczucie zagubienia, utraty sensu jest druzgocące, jakbyś błądził w gęstej mgle bez mapy i kompasu, bo ten, który dostałeś, dawno temu wyrzuciłeś. A najgorszy moment przychodzi z tą jedną, bolesną świadomością. Cały ten ból, cała ta strata. Można było tego uniknąć. Ból odejścia, którego tak się bałeś, byłby ostry, ale krótkotrwały, jak operacja ratująca życie. A ból pozostania stał się chorobą przewlekłą, taką, która powoli zabijała cię od środka każdego dnia. Ale wiesz co? Nawet na samym dnie tej ciemności może pojawić się światło. Czasem właśnie upadek jest potrzebny, by wreszcie się od niego odbić. Kiedy jesteś już całkowicie złamany, przychodzi zrozumienie. Ten znak, który zignorowałeś, to nie był test, którego nie zdałeś. To nie była pułapka. To był akt miłosierdzia. Linia ratunkowa rzucona ci, gdy stałeś na krawędzi. Siła wyższa nie opuściła cię, gdy zignorowałeś jej szept. To ty opuściłeś samego siebie. Prawdziwe przebudzenie przychodzi, gdy zdajesz sobie sprawę, że moc, by to wszystko zakończyć, cały czas była w tobie. Twoja intuicja to twój wbudowany G P S, cichy głos prawdy w świecie pełnym hałasu, strachu i cudzych opinii. Uciszyłeś go, ale on nigdy nie zniknął. Zawsze tam był, czekał cierpliwie, aż będziesz gotów go znowu usłyszeć. I wiesz, jaka jest z tego lekcja? Bolesna, ale w gruncie rzeczy prosta. Słuchanie swojej intuicji to akt największej miłości własnej. To powiedzenie sobie, moje samopoczucie, mój spokój ducha są ważniejsze niż strach przed nieznanym. To zaufanie, że nawet jeśli droga po odejściu będzie trudna, to poprowadzi cię do uzdrowienia, a nie do dalszej destrukcji. Strach zawsze będzie krzyczał najgłośniej, będzie podsuwał ci najgorsze scenariusze. A intuicja, intuicja mówi szeptem. Ona nie dyskutuje. Po prostu wie. Twoim zadaniem nie jest kłócić się ze strachem, ale nauczyć się wsłuchiwać w ten cichy szept prawdy. Niech aniołowie błogosławią każdego z was, którzy pozostali do końca. Niech znajdziecie światło i siłę, by podążać drogą, którą naprawdę pragną wasze serca. Amen.